Drodzy czytelnicy, zapraszam bardzo serdecznie na wywiad z nowym C E O spółki Siemens Mobility, Tomaszem Prejsem. Dzień dobry, Tomaszu.
Dzień dobry, witam wszystkich, witam Państwa.
Dlaczego zdecydowałeś się zmienić firmę z, ze Stadler na Siemens Mobility?
Mhm. Mając czternastoletnie doświadczenie w branży kolejowej i ogólnie pojętego transportu masowego, doszedłem do wniosku, że moje doświadczenie, moje znajom-, moja znajomość rynku mogę wykorzystać tutaj na krajowym, na krajowym rynku i chciałem to połączyć z know-how, z innowacyjnymi rozwiązaniami i rozwiązaniami, jakie posiada Siemens. I jakby te dwie rzeczy się połączyły. Z jednej strony moja potrzeba i chęć skupienia się na tym, co się dzieje w Polsce, mając bagaż doświadczeń polskich, europejskich i też właśnie połączenie tych nowych technologii w zakresie taboru kolejowego, w zakresie rozwiązań infrastruktury czy cyfryzacji całego procesu. Te dwie rzeczy spowodowały, że jestem dzisiaj w Siemensie.
Koleje dużych prędkości. Jakie jest stanowisko Siemensa w tej sprawie?
No oczywiście to jest projekt, który nas bardzo interesuje. Projekt K D P w Polsce ma sens. Szczerze wierzymy, że ten projekt będzie bardzo dużym, bardzo dużą zmianą w jakości podróżowania pasażerów w Polsce. I Siemens ma rozwiązanie, mamy pojazd, który możemy zaoferować z platformy Velaro. Te pojazdy jeżdżą już w wielu krajach na świecie, nie tylko w Europie, więc czujemy się tutaj bardzo dobrze, mamy, mamy dobrą ofertę, ale nie tylko w zakresie taboru, ale również w zakresie infrastruktury, sterowania ruchem. Te rzeczy możemy też również dostarczyć do projektu K D P, no i te różnego rodzaju platformy cyfrowe do obsługi pasażerów, do obsługi pojazdów, do też obsługi cyklu życia takiego pojazdu. Te wszystkie rzeczy jesteśmy w stanie do projektu K D P dostarczyć.
Kolejne pytanie dotyczy pociągów regionalnych. Czy Siemens Mobility ma szansę ze swoim Mireo zaistnieć na rynku polskim?
Tak, jestem przekonany, że na polskim rynku jest przestrzeń do tego, żeby Siemens zaistniał. Wiemy, że średni wiek taboru, mimo że się poprawia, mimo że jest coraz więcej nowych przetargów i nowych pojazdów, które jeżdżą u przewoźników regionalnych, to jednak ten średni wiek taboru jest już bardziej w tej, po tej stronie, gdzie ten tabor trzeba wymieniać. Nie mówiąc już o takich skrajnych przypadkach, gdzie jeszcze jeżdżą E N pięćdziesiąt siedem, które już mają naprawdę kolejne resursy i należy je wymieniać. I, i tutaj jest przestrzeń dla Siemensa, jest przestrzeń dla naszego pojazdu Mireo w wersji trzy K V, także jak najbardziej wierzę, że, że jesteśmy w stanie na tym konkurencyjnym rynku zaistnieć z naszymi produktami.
Zbliża się święto kolejnictwa, InnoTrans w Berlinie już za niespełna miesiąc. Co zaprezentuje Siemens Mobility na tych targach?
No przede wszystkim zaprojekt-, zaprezentujemy pojazd właśnie dużych prędkości, także to będzie też ciekawe dla czytelników czy, czy, czy naszych tutaj widzów obejrzeć taki pojazd W wersji od, dla Egiptu. To jest jeszcze inny pojazd, bo ten pojazd spełnia wymagania dla tamtego rynku i dla tamtych warunków klimatycznych, ale myślę, że to jest bardzo ciekawa, bardzo ciekawa oferta też od strony takiej inżynierskiej, ale również doświadczenia pasażerskiego. Będzie, nasze, będzie też nasze Mireo, takie Mireo Smart, także to jest też bardzo ciekawa kolejna ewolucja tej platformy Mireo z nastawieniem właśnie na rozwiązania cyfrowe, na to, jak może wyglądać taki pojazd pod tym kątem. Pokażemy też bardzo ciekawe rozwiązanie, to jest pojazd Vectrain w oparciu o lokomotywę Vectron. To jest pojazd z wagonem sterującym, pojazd typu push-pull, który jest naprawdę bardzo taką modułową koncepcją, gdzie przewoźnik może w różny sposób skalować pojazd, może wypuszczać go w wersji krótszej lub w wersji dłuższej, w zależności od potrzeb przewozowych. Także myślę, że to jest też bardzo ciekawa oferta na polski rynek.
Bardzo dziękuję, życzę powodzenia na nowym stanowisku.
Dziękuję bardzo.